W, Lu- w lubuskim tak, w lubuskim.
W Lubuskim?
Tak, w lubuskim.
Nie.
I to od dawna. Podwyżki takie, że... Pff.
Znaczy, no coś słyszałem, ale...
No właśnie, a ja tam mam znajomego. Tak.
Hmm.
Dzwoniłem. Powiedział mi, że parę miesięcy temu. Tak.
Ten Jurek?
Jerzy, tak.
A dzień dobry panom. A coś tak cichutko zrobiło nagle? Tak gadanie, gadanie, gadanie głośno. I co?
Dzień, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobrze.
Podwyżki w Lubuskim Teatrze? Pan ma znajomego? Ja też mam znajomego w Teatrze Lubuskim.
Co?
No i nie ma żadnych podwyżek.
Może...
Mało tego, są cięcia. Nie to co u nas. U nas jest stała... A pan co tak głupio się cieszy?
Ja nie.
Pan się głupio cieszy cały czas. Na scenie się pan cieszy. Pan, pan gra Otella, się pan cieszy. Z czego pan się cieszy, jak gra pan tego Otella?
Nie z niczego.
A pan, panie Michale, ludzie się skarżą, nie rozumiem, co pan mówi.
Jak to?
Co? Co pan powiedział teraz? Widzi pan? W normalnej rozmowie pana nie mogę zrozumieć. Wstyd! Jak taki podwyżek pan chce, to może niech pan się przeniesie do Teatru Lubuskiego, gdzie są podwyżki, co? Do roboty się weźcie. No. No. O.
Fuck. Ale grubo.
Co pan o mnie powiedział, że jestem gruby?
Prze- przepraszam.
Ja panów ostrzegam. To jest ostatnie ostrzeżenie! Niech się pan nie cieszy.